Pierwszy przystanek, pracownia. Co robisz, Olo?
Pudła wyciągam.
Gorąco tutaj jak nie wiem, bo jeszcze okno było zamknięte. Ale spójrzcie na to. Wyjęłam to dzisiaj, ale to będzie na jutro, bo i tak nie mamy miejsca na stole.
Wzięliśmy papier do pakowania, kasę, terminale i wszystkie te pozostałe rzeczy.
Ja go ściągnęłam.
Jesteś te bardzo.
Dotarliśmy. Dostaliśmy plakietkę i teraz mogę odkrywać nasz stół po kolei. A tu pod spodem jeszcze pudła z ceramiką. Pozdrawiam z zaplecza. Przyklejam naklejki. Hejo! Patrzcie na to.
Zaczynamy!
Trwa podejmowanie decyzji. Pierwsza fala za nami.
W pierwszej kolejności poszły talerze z pierogami.
Sprzedałam talerz z grzybem.
Śliwka z ogrodu sąsiadów.
Pyszna. Już jestem poważnie zmęczona, więc idę się przejść.
I to tyle.
Będzie dobrze.
Centymetrów.
Ostatnie 45 minut do końca. Ale powiem wam, jest taka pogoda, że chętnie bym siedziała na zewnątrz niż w tej hali. Ola! Jak tam?
Jestem gotowy zjeść kolację i wrócić do domu.
I ja też kończymy na dzisiaj. Ceramika jeszcze jest pod stołem, co jest dosyć dziwne.